Jesteś? Cudownie, że znowu Cię złapałam. Chodź, zróbmy ten weekend lżejszy. Na początku weźmy na tapet to wszystko, co w bieżącym tygodniu było ciężkie, niewygodne, trudne. To, co miało się wydarzyć, a się nie wydarzyło i nie możesz przestać o tym myśleć. Wszystko to, co się wydarzyło, a nie miało się wydarzyć i też nie możesz przestać o tym myśleć. Wszystkie te niewygodne uczucia, uczucia jakiejś porażki, braku wybaczenia, akceptacji, żalu, może wstydu czy poczucia winy. Tak. Wszystko to. Jest okej, kochanie. Takie to było, ale już się skończyło. Wszystko to, co teraz czujesz, na chwilę odpocznij i weź na bok. Zdystansuj się. Na tyle, ile potrafisz teraz. Spójrz na te uczucia jak na przelotne doświadczenie, że i tak będzie inaczej, niż jesteś w stanie sobie teraz to wyobrazić. Że to uczucie ci towarzyszy, ale nie będzie towarzyszyło ci przez całe życie. Ono za chwilę się zmieni. Razem z tobą, razem z twoją chęcią, czy nawet niechęcią. Bo nie można zatrzymać niczego, nawet tego uczucia. A zatem puść go wolno. Niech może wybrzmieje bardziej, jeśli jest taka potrzeba, bądź może niech opuści cię całkowicie. To tylko chwila. Tylko chwila. I zobacz, jak to uczucie transformuje się, zmienia. Może łagodnieje, może teraz troszeczkę intensywniejsze się robi, ale przechodzi. Że to tylko chwilowe, bo nie ma nic wspanialszego niż Twoja obecność. Ta przestrzeń, w której wszystko się zadziewa. To życie, w którym na wszystko miejsce jest. Pięknie. I poczuj, że obojętnie jakie to by było uczucie, nie jest ważniejsze od Ciebie. Cudownie. Może przychodzą Ciebie myśli, komentarze, przemyślenia, powinności.
No, pozwól też i na to. Niech przyjdą myśli przeróżniaste, ten natłok. Ale ty patrz i zobacz, że myśli tylko przychodzą i odchodzą. A ty jesteś jak taki teflon, do którego się nic nie przykleja, żadna myśl, która udaje przez chwilę może prawdę. Bo nie ma nic ważniejszego niż ty. Bo wszystko w tobie się dzieje. I gdyby nie ty, nie mogłoby zaistnieć nic, nawet myśl. Cudownie, kochanie. Pozwól tym myślom być. Niech sobie przepływają. Jedna na drugą, jedna na drugą. Tylko w niej nie wchodź. Nie tańcz z nimi. Tylko obserwuj. Niech sobie tańczą tyle, ile chcą. A ty odpocznij. Popatrz na to, może jak na kabaret. Może jak na serial. Ale nie przywiązuj ani troszkę się do żadnej myśli. Pozwól im płynąć w swoim kierunku. Cudownie. Może ciało czuje zmęczenie, stres wychodzi bokiem. Może chcesz odpocząć, ale jeszcze jest tyle do zrobienia. Nie, kochanie. Dzisiaj jesteś ty. Najważniejsza, najważniejsza. Odpocznij sobie. Usiądź wygodnie, połóż się. Zrób to, na co masz ochotę. Bo możesz, kochanie, i nikt ciebie z tego rozliczać nie będzie. Jedynym czasami i najgorszym katem jesteśmy my sami dla siebie. Ale spokojnie, kochanie. Nic nie ucieknie. Daj się życiu wydarzyć. I jeśli twoje ciało jest teraz zmęczone, to daj mu odpoczynku. Zrelaksuj się w najprostszy sposób. A zobaczysz szybkie efekty. Podziękowania. Super. Pięknie. Cieszę się. Relaks, kochanie. Może czujesz głód. Zjedz to, na co masz ochotę. Coś zdrowego, pożywnego, co sprawi ci to radość. Może to posiłek nawet z kimś bliskim. Doświadczaj zwykłych rzeczy i nie kieruj uwagi na coś, co się jeszcze nie wydarzyło, albo co już masz za sobą, bo to się już więcej nie powtórzy.
Cudownie. Te myśli nie są potrzebne. Sprowadź się do tu i teraz. A tu i teraz możesz wszystko, co tylko sobie zapragniesz. Tak naprawdę. Bo nie pragniesz chwały, nie pragniesz jakiegoś prestiżu, nie pragniesz jakiegoś bogactwa czy fortun. Tak naprawdę za tym kryje się coś większego, do czego masz dostęp od razu. Tam może jest spokój, uznanie, miłość. To możesz mieć teraz. Głęboki wdech nosem, rozluźniający wdechem. Zobacz siebie. Zobacz swoje mechanizmy. Zobacz swoją cudowną moc, którą jesteś, która nadaje wszystkiemu życie, albo daje życie, sobą włącznie. To ty sprawiasz, kiedy coś się zaczyna, a kiedy kończy. Może zadecyduj, spróbuj zadecydować, że dzisiaj ja. Dziś wybieram spokój, dziś wybieram moje prawdziwe pragnienia. Dzisiaj chcę żyć w zgodzie ze sobą. A wszystko się ułoży, kochanie. Tule, czule, Adriana.